Była kiedyś taka gra Mario Tennis Ultra Smash i był w niej Mario, którego lubię, był w niej tenis, który lubię i był w niej Ultra Smash. I to akurat nie pamiętam dobrze, co to jest, ale coś, co tak się nazywa, no nie może być słabe. Gdybym swój kanał nazwał Pisarski Ultra Smash trzy tysiące, subskrypcje liczyłbym w milionach. No niestety byłem debilem. No i ta gra, mimo że wszystkie jej części składowe wydawały się na pierwszy rzut oka spoko, okazała się ogromnym paździerzem i wystawiłem jej w recenzji trzy na dziesięć. I niestety trójka nie jest jedyną rzeczą, która łączy Ultra Smash z Xiaomi Mi A trzy. Jest Xiaomi, czyli dobre i tanie telefony, jest Mi A, świetna seria z czystym Androidem, jest czysty Android, wyświetlacz AMOLED, ogromny akumulator, potrójny aparat, czytnik linii papilarnych w ekranie i z ich połączonych sił powstaje najsłabszy smartfon Xiaomi, jaki testowałem. Gratulacje. Chociaż najgorszy nie znaczy zły. Ja wiem, że jest zły, gorszy i najgorszy, bo zawsze byłem w klasie ze stopniowania przymiotników najlepsiejszy. Chodzi o to, że teraz trudno jest kupić jakikolwiek naprawdę zły smartfon, że Xiaomi zwykle robi zajebiste i tutaj gdzieś możecie sprawdzić moje inne recenzje, a ten po prostu nie jest w ogóle konkurencyjny w swojej klasie. Czyli tłumacząc na polski, da się kupić za tę kasę coś lepszego. A nawet kiedy potanieje, to też się pewnie będzie dało. Dlatego radziłbym Xiaomi mówić, że to się powinno trzymać tą stroną i że to jest tak naprawdę smartfon firmy I W X. Bardzo cenionej. Żeby upchnąć w ekran czytnik linii papilarnych, który nawiasem mówiąc nie pracuje jakoś wybitnie szybko, ale jest ok i na pewno lepszy od tych z Samsungów w podobnej cenie, Xiaomi musiało zastosować AMOLEDa, bo tylko w taki sposób to działa. No ale AMOLED na średniej półce, kiedy nie jesteś Samsungiem i sam sobie tych AMOLEDów nie produkujesz, to jest droga sprawa. Więc wybrali taki dosyć marny, który pewnie akurat gdzieś pod fabryką Samsunga wypadł ze śmieciarki. Jest niska rozdzielczość, więc literki są postrzępione, barwy niby żywe, ale w taki sposób, że aż oczy bolą, jasność minimalna za wysoka, jasność maksymalna za niska, wszystko na odwrót. Nawet tryb ochrony wzroku przed niebieskim światłem jest niemiły dla oka, a regulacja jasności działa mało płynnie. Także niby macie slider, ale pomiędzy trybami za jasno i za ciemno niewiele się zmienia. Czy da się z tym żyć? Tak. Ale po co? To nie jest wybitnie zły panel, po prostu w dziewięćdziesięciu procentach smartfonów w tej cenie znajdziecie lepszy. Ogólnie wrażenia audiowizualne są na poziomie oglądania reklam proszków do prania, czyli w najlepszym wypadku średnie. Głośnik przy wyższych poziomach zaczyna nieprzyjemnie skrzeczeć, a obudowa no okej, solidna, wygodna, nawet bardzo, ale trochę zalatuje Huawei'em, jak dwie krople wody. I nawet silniczek wibracyjny jakiś taki nieprzyjemny.
W ogóle jakoś od początku miałem z tym telefonem nie po drodze. Zainstalowałem Google Pay, bo zapomniałem, że nie ma N F C i poszedłem do sklepu bez karty. Nie mogłem sparować słuchawek Bluetooth i dopiero za którymś razem mi weszło. Nie zrobiłem kilku zdjęć, które chciałem zrobić, bo aparat jest nieresponsywny i czasami możecie sobie klikać ile wlezie, a on nie reaguje. Raz to w ogóle fotka niby zapisała się i pojawiła w podglądzie w rogu aplikacji, a po chwili zniknęła. Taka magiczna sztuczka. Nawet kiedy chciałem sobie zrobić selfie do tej recenzji, wiał taki wiatr, że mógłbym na luzie trafić na listę top dziesięć najlepszych fryzur w anime. Może to ja mam takiego pecha z tym Mi A trzy. Same aparaty, oczywiście kiedy chce im się już działać, ok. Główny jest przyzwoity i za dnia i w oświetlonych pomieszczeniach nie ma się czego czepiać. Szeroki kąt też zaskakująco w porządku. Wieczorami tryb nocny, który z tym szerokim kątem nie działa, ratuje trochę sytuację, ale nadal nie ma na co popatrzeć. Selfie to moim zdaniem mocna strona Mi A trzy, bardzo mi się podobały nawet z rozmywaniem tła, za to filmy są przeciętne. Ogólnie powiedziałbym, że to standardowy aparat w telefonie za tysiaka. Z szerokim kątem na plus, ale przez to jak zamula i że przyczepili go do takiego telefonu, większego wrażenia na mnie nie zrobił. I nawet ten czysty Android, chluba smartfonów, przynajmniej według mnie, ma tutaj tyle niedoróbek, że aż musiałem sobie zacząć zapisywać. No to z tych, które chciało mi się zapisać. Czasami zmienia poziom głośności na słuchawkach w losowych momentach, co irytuje, bo głośności nie da się zmieniać przyciskami, kiedy ekran jest zablokowany. Też dziwne. Kiedy miałem na sobie słuchawki Bluetooth, dźwięk w rozmowach i tak ustawiał się zawsze domyślnie na głośnik. Gdy przechylicie sobie telefon, to proponuję Wam zmianę orientacji na bardziej postępową, czyli poziomą. Tylko że później często nie chce wrócić do pionowej. No i przez dziewięćdziesiąt procent czasu działa sobie płynnie, ale zdarzają mu się kilkunastosekundowe zawieszki, które według moich dokładnych badań następują, kiedy mu się akurat odechce. Z pozytywów to gry działały zawsze bardzo ok, trzymanie apek w ramie ok, przełączanie się pomiędzy aplikacjami poprzez gest to super pomysł, no i oczywiście dwa lata aktualizacji i trzy poprawek bezpieczeństwa jest ekstra. Czas pracy przy czterech tysiącach miliamperogodzin też rewelacyjny, bo zawsze wyciągałem ponad dobę. Przydałaby się szybsza ładowarka, ale jej brak to też nic dziwnego w tej cenie. Jest za to dioda powiadomień i pokazywanie ich na wygaszonym ekranie, jest slot na karty pamięci i mini jack z w miarę przyzwoitą jakością dźwięku. Używałem tego telefonu przez jakieś dziesięć dni i nadal żyję, może tylko troszkę posiwiałem. G P S działało ok, muzyką się cieszyłem, odsyłam go jutro normalnie kurierem, a nie oddaję do utylizacji, więc bez tragedii. Tylko że przez marny ekran i swoje dziwne wybryki to nie jest telefon, któremu ufam, który zabrałbym na wakacje jako mój jedyny na przykład, bo podejrzewam, że szybko bym tego pożałował. Jeżeli szukacie czegoś z Androidem One, to w tej samej cenie Motorola One Action wypada lepiej, a niedługo będą ciekawe Nokia sześć dwa i siedem dwa. Z oferty Xiaomi trochę taniej polecam bardzo udanego Redmi Note siedem, a trochę drożej Pocophona F jeden, Mi dziewięć T, Mi dziewięć S E, a za jakiś czas też pewnie Mi dziewięć Lite. I to głównie na tle innych Xiaomi Mi A trzy to nie wypał, bo nie potrafię sobie wyobrazić, dlaczego ktoś miałby wybrać akurat ten. Mimo że teoretycznie ma wiele rzeczy, które lubimy. Słyszałem, że niedługo będzie jeszcze jeden fajny Xiaomi, tylko na razie miałem o nim nikomu nie mówić, więc ciii.
A o Mi A trzy zapomnijmy, albo pamiętajmy, żeby nie kupować. Jeżeli nie nienawidzicie mnie za to, że mam inne od Was zdanie na temat kupki krzemu i tworzyw sztucznych, na których zarabia firma z Chin, z którą nie macie nic wspólnego, zostawcie subskrypcję, ja poczuję się bardzo zmotywowany. I niedługo będzie też materiał o tym innym smartfonie Xiaomi. W opisie są linki do polecanych alternatyw dla Xiaomi Mi A trzy, klikajcie, to będę bogaty. No i śledźcie mnie w mediach społecznościowych, to no w sumie nie wiem po co, ale to jest teraz modne. Tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia.